O Records.
Od zawsze taki byłem, pozostanę taki sam. To co mogę zawsze dam i pomogę widzieć obraz. Zawsze taki byłem, pozostanę taki sam. To co mogę zawsze dam i pomogę widzieć obraz. Od zawsze taki byłem, pozostanę taki sam. O jedną minutę dłużej też jak czasu więcej mam. To mogę zawsze dam i pomogę widzieć obraz. Jak się rzucał za tego świata, to nas porwał. Od zawsze taki byłem, pozostanę taki. O jedną minutę dłużej też jak czasu więcej mam. To mogę zawsze dam i pomogę widzieć obraz. Wszyscy jak się rzucał za tego świata, to nas porwał. Żeby być tutaj, gdzie jestem, nie jedno musiałem przejść. Musiałem zrobić nie jedno, także raz ze świata zejść. Zdobyć popełniany grzech, ciemne noce, moce w dnie. Zakamarki ulice, jakbym olewał tą grę. Bezdomność, a później pustka, później wojo, no i puszka, później już nie trzeba puszka nawet. Doceniam sprawę, ważną sprawę, tylko papierosa, kawę. Choć z zewnątrz trochę inny, to w środku nadal te same. Tak, spotęgowane uczucia, zmysły to świat. Odbicie lustrzane środka nas widzimy co dzień, brat. Od zawsze taki byłem, pozostanę taki sam. Do czasu, a znowu przyjdzie zapukać do nieba bram. Nieraz przyjdzie tu nam od losu kolejny test, a jak go zaliczy pozytywnie, to już wiesz. Celem życia żaden szelest, wolę inny być od reszty. Gdy potrzeba pójdę boso, nie będzie potrzebny mecz. Od zawsze taki byłem, pozostanę taki sam. O jedną minutę dłużej też jak czasu więcej mam. To mogę zawsze dam i pomogę widzieć obraz. Jak się rzucał za tego świata, to nas porwał. Od zawsze taki byłem, pozostanę taki. O jedną minutę dłużej też jak czasu więcej mam. To mogę zawsze dam i pomogę widzieć obraz. Wszyscy jak się rzucał za tego świata, to nas porwał.
Zawsze taki sam, chociaż wcale nie do końca. Wydostałem się z bagna, problemom musiałem sprostać. Parę lat do tyłu to byś mordo mnie nie poznał. Zupełnie inny ja, zupełnie inna osoba. Chlałem, bo miałem doła, chlałem, bo chciałem skonać. Straciłem wiarę w zioma, którego znałem tu od lat. Straciłem wiarę w ludzi, przez co też nie chciałem kochać. Aż w końcu się zebrałem, musiałem podnieść się z kolan. Zawsze taki sam, jeśli jesteś spoko ziomal. Nigdy cię nie wychujam, bo mogę jak mogę od tak. Zawsze taki sam, bo za bliskich życie bym oddał. I może mały chudy, ale waleczny do końca. Ten rap mnie wychował, jak i matula moja. A ojciec mi pokazał, jak z niczego coś zbudować. Zawsze taki sam, bo wdzięczny będę im do końca. Nigdy już nie upadnę, a jak upadłeś, to powstań.
Od zawsze taki byłem, pozostanę taki sam. O jedną minutę dłużej też jak czasu więcej mam. To mogę zawsze dam i pomogę widzieć obraz. Jak się rzucał za tego świata, to nas porwał. Od zawsze taki byłem, pozostanę taki. O jedną minutę dłużej też jak czasu więcej mam. To mogę zawsze dam i pomogę Widzieć obraz. Wszyscy jak świeżutka łza tego świata, co nas porwał.
Zawsze taki sam mam plan, by nie zamulić. A w duszy gra mi rap, więc daję to dla ludzi. Coraz ciężej się budzić, łatwiej zamykać oczy. Lecz Bóg dał mi szansę, więc biorę się do roboty. Ponoć mnie ponosi, wybucham konkretnie. Ale jak tu się nie wkurwić, kiedy wkoło same brednie. Zawsze taki sam, każdy wers ładuje siebie. Z betonowych ulic, do których ciągle mam respekt. Lamusów pieprzę, co mieli być na stałe. Zawsze taki sam, przy swoim twardo stoję. Nie mów o starych czasach, wytarty kondomie.
Purchase your track today.
Jeśli tylko w pustych słowach jesteś dalej moim ziomem. Zawsze taki sam, nie ma co czarować. Przybyło mi zmarszczek, buja łysa głowa. Chudy i dobry chłopak, znają to na blokach. Zawsze taki sam, dobry towar.
Od zawsze taki byłem, pozostanę taki sam. O jedną minutę dłużej też jak czasu więcej mam. Pomogę zawsze dam i pomogę widzieć obraz. Jak świeżutka łza tego świata, co nas porwał. Od zawsze taki byłem, pozostanę taki. O jedną minutę dłużej też jak czasu więcej mam. Pomogę zawsze dam i pomogę widzieć obraz.
Purchase your track today.
Jak świeżutka łza tego świata, co nas porwał.
Ja zawsze taki sam, stale gęba uśmiechnięta, kto mnie zna, ten kuma. Dobrze takiego pamięta, chociaż stale na krawędzi, na tych życiowych zakrętach. Bez większej zmiany, oto taka rap puenta. Co by się nie działo, uśmiech od ucha do ucha. Choć stale deszcz pada, wiatr w plecy dmucha. Robię to, co kocham, nie chcesz, nie słuchaj. Przynajmniej nie pozostanie żadna tutaj cisza głucha. Cyrograf swój piszę rapem i rzucam na membranę. Cegła będzie cegłą, Seba zawsze Sebastianem. Kierunki już dawno zostały tu obrane.
Purchase your track today.
Wiem, co jest dla mnie dobre, znam dobrze ten fundament. Kolejny track piszę krwią, nabijam tu atrament. Zwrotki to linie serca, wersy zostały spisane. Wiem, co jest pięć w rapie, co jest grane. Na wieki wieków tym samym świrem pozostanę.
Od zawsze taki byłem, pozostanę taki sam. O jedną minutę dłużej też jak czasu więcej mam. Pomogę zawsze dam i pomogę widzieć obraz. Jak świeżutka łza tego świata, co nas porwał. Od zawsze taki byłem, pozostanę taki. O jedną minutę dłużej też jak czasu więcej mam. Pomogę zawsze dam i pomogę widzieć obraz.
Purchase your track today.
Jak świeżutka łza tego świata, co nas porwał.
Owl Records.